Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zastanawiam się, na czym polega wielkość artysty. Wiem, bo prawdziwy artysta powinien potrafić funkcjonować na pierwszym planie i na drugim, skupiać uwagę na sobie, ale też i pomagać artystom, którzy wchodzą na rynek muzyczny. I tutaj mam takiego wyjątkowego gościa, Lanberry. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć.
Trochę się dzieje w Twoim życiu. Posłuchałem Twoich najnowszych singli. No to nie jest piątek, to nie jest kolejna miłość, tylko to są takie bebechy, flaki. No tych moich flaków trochę by było, jakbym miał tak otworzyć brzuch. Mocne, mocne, kto by się spodziewał. Wokalistka, autorka tekstów, kompozytorka, kawałki bardzo popularne w rozgłośniach radiowych, w różnych telewizjach muzycznych, a tu taki przekaz, jeb.
Jeb.
Dosłownie.
No trochę jeb, powiem Ci, ponieważ przez ostatnie 2 lata, ja mam takie wrażenie, że ostatnie 2 lata to odczuwam jako dekadę co najmniej w moim życiu. Jest tyle, no, lat.
Ale ty jesteś bardzo młoda. No, 19.
Tak, 19 plus.
Dobrze, 19,5.
19,5, tak, mentalnie oczywiście, bardzo. Ale nie do końca, ponieważ, no tak jak mówię, przez te 2 lata naprawdę sporo pracy nad sobą i przede wszystkim poszukiwanie tego, co chcę teraz przekazać w tym momencie w muzyce. Bo zmieniam się, to jest droga. Ja to traktuję to, co się dzieje, jako drogę, w której doświadczam, w której czerpię nowe inspiracje i nie wyobrażam sobie, żeby się zatrzymać na etapie Podpalimy świat albo Piątku, tylko chcę coś nowego zawsze moim słuchaczom przekazać. Dlatego też podkreślam zawsze, że Madonna jest taką moją inspiracją, ponieważ to jest królowa przeobrażeń.
Dokładnie, tutaj etno, tu disco, tu pop, tutaj nagle z raperami nawija, tańczy, śpiewa, recytuje i tak dalej. Czy to jest twoja droga, że Lanberry z biegiem czasu, z pogoni za metryką będzie się zmieniać, będzie dojrzewać? Bo problemem wielu polskich wokalistek jest taki, że one się zatrzymały w pewnym etapie, że one wciąż mają 20 lat, chociaż wiele wokalistek mogły być moimi babciami, jakby się udał ich pierwszy stosunek, prawda? Ale w tym przypadku Lanberry jest dojrzałą artystką.
Czy ja wiem, że to jest pogoń za metryką?
Tak. To jest moja opinia.
Nie, ja mam zupełnie inną opinię, ponieważ uważam, że muzyka nie ma wieku. Nie powinna mieć wieku. Bo to też, wiesz, jak docierasz do bardzo takiego całego przekroju odbiorcy, czyli masz zarówno nastolatki, dwudziestolatków, trzydziestolatków. Ja akurat obserwuję, kto mnie słucha.
I kto cię słucha? Jak patrzy, obserwujesz media społecznościowe, prawda? Ja mam statystyki.
Tak.
Naszym głównym odbiorcą jest, Oliwia, z tego co pamiętam, 25-34, czyli wszyscy się łapiemy tutaj obecni w tym pomieszczeniu.
Tak.
A u ciebie jest też taki wachlarz, że tak jak niektórzy mają od 13 do 80?
No może od 13 do 80 nie mogę tego zmierzyć, natomiast ten przekrój jest dość szeroki, co mnie bardzo cieszy, bo to się gdzieś tam wpisuje w moją teorię, że naprawdę muzyka nie zna wieku, a treści w moich piosenkach są naprawdę uniwersalne. Ale wracając do tego jebnięcia, o którym powiedziałeś na początku, rzeczywiście no trzy ostatnie moje single, które zwiastują album, który będzie już jesienią, to jest jedna opowieść. Jedna opowieść o moim konkretnym doświadczeniu związkowym, ale też historie zasłyszane dziewczyn, które w jakiś dziwny sposób wikłają się w relacje, a potem w tych relacjach znikają i podkładają się pod swoich partnerów i nie wiadomo gdzie się podziały.
Czyli co, piosenki Lanberry są odzwierciedleniem syndromu sztokholmskiego w związkach? No bo to tak wygląda. I tak jak ciebie słucham, mogę się nie zgodzić, nawet to by było ciekawe, jakbyśmy sobie tak przez całą rozmowę polemizowali.
Może to są różne objawy, różne jednostki, jeśli chodzi o te perturbacje w związkach. Natomiast no ja akurat się spotkałam z takim dość sporym stężeniem absurdu i narcyzmu. Natomiast to, co widziałam też u dziewczyn innych, które spotykałam po drodze i słuchałam ich historii, to na pewno to, że dziewczyny, mam wrażenie, że jest to częstsze zjawisko u dziewczyn, że one się strasznie współuzależniają od swoich partnerów i zatracają gdzieś siebie. Dlatego ten mój pierwszy singiel Zew był takim krzykiem, taką złością, że już
Byłaś tam bardzo dominująca w tym klipie. Bałbym się wtedy wejść tobie w drogę, bo zostałbym jakiś homonto, miałbym nałożony na łeb czy coś.
no sznur taki, no sznur taki, no grubo, na grubo byliśmy tam, wiesz, po ziemi, tak, tak.
Sznur? To grubo. I bym tak był ciągany po ziemi, tak. Schudłbym trochę, to przydałoby się.
<laughs>
To jest ciekawy sport. Ciągnięcie liny przez Lanberry, jeżeli macie dużo wolnego czasu w domu, to jest bardzo ciekawa dyscyplina sportowa. Nie, mocny, mocny, to był taki mocny, wizerunkowy, taki właśnie zew.
Powrót do własnej mocy, powrót do kobiecości. Też ja zredefiniowałam trochę moją kobiecość i powróciłam gdzieś tam do mojej wewnętrznej mocy, którą gdzieś po prostu zgubiłam po drodze, przykurzyła się trochę.
Ale ty zawsze byłaś mocna. Ja pamiętam, z tobą rozmawiałem nawet jakiś czas temu przy okazji płyt. Zawsze byłaś taką wokalistką, która znała swoją wartość, wiedziała, czego chce. To nie było tak, że się czuję dobrze, mamy produkt Lanberry, śpiewam ładne piosenki, grana jestem w radiu, no i jest fajnie. Tylko taka przychodzi dziewczyna, wiesz, konkretna, wiedząca, czego chce, bo ty pamiętam, że jakąś, chyba studiowałaś języki obce i tak dalej, z tego co pamiętam.
Tak, studiowałam lingwistykę stosowaną.
Lingwistyka, tego właśnie słowa mi zabrakło, bo ty pamiętam wtedy mocno w hiszpański wchodziłaś.
Nie, hiszpański to jest taki mój język serca, bo ja studiowałam lingwistykę na UW i to były dwa języki, angielski i niemiecki. Natomiast hiszpański gdzieś tam był dodatkowo. Ukocham ten język i nawet mi się udało stworzyć parę numerów w tym języku po hiszpańsku, więc no tak, coś w tym jest. Ale to, o czym mówisz, to wydaje mi się, że to jest po prostu świadomość, która no rośnie z dnia na dzień, prawda? No, idziemy, rozwijamy się i stawiamy na ten progres. I wydaje mi się, że to jest taka samoświadomość, którą polecam wszystkim zwiększać. No bo lepiej nam się wtedy żyje, po prostu mamy lepszą jakość życia, jeśli wiemy o sobie więcej, wiemy, co nas naprawdę denerwuje, wkurza, czego nie potrzebujemy już w swoim życiu, co możemy naprawdę pożegnać, bo nam nie służy. I to jest niby proste, a do wykonania trochę trudniejsze.
A to nie jest tak, że ty jesteś idealistką, jeżeli chodzi o twórczość artystyczną, że wszystko musi być takie dopięte na ostatni guzik i to się przekłada na życie prywatne, bo ja czasami tak mam, że mam po rozmowie, nie zadałem jednego pytania drugiego i potem chodzę. Ale to świadczy o tym, że to była tak dobra rozmowa, że po prostu te wątki, jakby to powiedzieć, nadchodziły jeden po drugim. Czy to też się wiąże z tym, że jesteś idealistką w twórczości artystycznej i to jest przełożenie na życie prywatne i tam w głowie no, było kilka problemów, które mam nadzieję rozwiązałaś?
Oj tak, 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 bo zaraz do tego dojdziemy, bo problemy, które akurat miałam, poruszałam w tych piosenkach, zostały absolutnie rozwiązane. Natomiast to, o czym mówisz, to ja bardziej podciągnęłabym pod perfekcjonizm. Ale nie jestem perfekcjonistką, absolutnie. Nie mam czegoś takiego, że stworzymy jakiś numer, a potem chodzę i ojej, mogłam inaczej. Nie, nie, nie. Zamykamy ciach, to jest zamknięta historia, lecimy, pokazujemy ludziom i słuchacz weryfikuje dany numer. Nie wracam do tego, nie, to jest takie obsesyjne, nie.
Nie wracasz? Nie masz, a właśnie jak ty mówisz, że jesteś idealistką, to nie masz czegoś takiego tutaj trochę szybko, bo miałem przejść do tego za kilka minut, że jak piszesz teksty dla kogoś, dla siebie, to jest na przykład różnica. To jest żartując, że robisz jak dla obcego, to jak dla obcego, jak dla siebie, to dla siebie.
Tutaj muszę przyznać, trochę mi się odmieniło, jeśli chodzi o pisanie dla innych, bo do jakiegoś momentu nie miałam absolutnie żadnych oporów, żeby... W ogóle się nawet nad tym nie zastanawiałam, po prostu oddawałam te piosenki, nawet w ogóle nie myślałam, tak po prostu. Aż przyszedł jeden moment, pamiętny moment, kiedy napisałam piosenkę dla jednej młodej wokalistki i już ją wysłaliśmy do niej. A potem ja sobie pomyślałam, ups, podoba mi się ta piosenka. Ja nie wiem, czy ja bym nie chciała jej dla siebie. Niestety było za późno. Ona się jeszcze nie ukazała. Myślę, że już niedługo się ukaże ta piosenka, więc nie, już nie, już koniec, już przepadło.
To już będzie twoja, czy jednak nie, już oddaj. Szkoda.
Szkoda, szkoda, aczkolwiek mam nadzieję i życzę absolutnie wszystkiego najlepszego tej wokalistce. Jak się ta piosenka ukaże, to na pewno Na pewno dodam swoją historię odnośnie tego kawałka, ale od tamtego momentu ja już totalnie uważam. Jak tylko poczuję, że o, nie, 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 nie mogę tego zrobić, nie mogę komuś oddać. Poza tym ja zawsze podkreślam, że to pisanie dla innych to nie jest mój priorytet, to jest gdzieś tam działalność poboczna. Jak mam czas, jak mam przestrzeń w swojej głowie i w ogóle po prostu przestrzeń, no to wtedy rzeczywiście chcę i siadamy i piszemy.
Ale to masz dużo tej przestrzeni, Lanberry, bo ja ostatnimi czasy kilka miesięcy, tak sobie zrobiłem przez kilka miesięcy takie zestawienie, to cały czas widzę w kredytach Małgorzata Uściłowska, Małgorzata Uściłowska, Małgorzata Uściłowska, Małgorzata Uściłowska i tak dalej, i tak dalej. Ja to zauważyłem, czyli masz dużo tej przestrzeni, nie boli cię głowa, może od tego masz takie w swoich utworach, musisz się uzewnętrzniać, przez to, że ty współpracujesz z tymi nastolatkami, słuchasz ich tych problemów, mówią, Pani Małgosiu, niestety nie mówią do ciebie Pani Małgosiu?
Nie mówią do mnie Pani Małgosiu. No proszę cię. Naprawdę chciałbyś do mnie mówić Pani Małgosiu?
Siema Lanberry?
No ja nie.
Nie, to mi się czuł sztywnie, jesteśmy w podobnym wieku, to trochę byłoby głupie.
No wiem, ale no w ogóle się nie czuję jak Pani Małgosia, ani jak ciocia Małgosia.
Ciocia dobra rada. Nie, ale tak widzę z obrzydzeniem.
Nie. No totalnie, to nie jest mój zupełnie, wiesz,
Bo ty, jak to było, jak rozmawialiśmy przed włączeniem rekord, pijesz krew z tych młodych. Jak to się nazywało?
adrenochrom.
Tak, to teraz jest moda na to.
Tak, no i ten cyrograf, nie? To Illuminati, wiesz ile osób ma jakiś problem z tym, że ja naprawdę jestem iluminatką i masonką jeszcze w jednym, to jest po prostu przepiękne.
I cyrograf. I masonerię. I na wciąż piszą komentarze na YouTubie, Lanberry, dlaczego tak młodo wyglądasz, wypiłaś krew.
Tak. Nie, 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 z tą młodością to nie, ale że jestem iluminatką.
Tak? I robisz te takie trójkąciki? Tak, bo to chyba było, że tam Rihanna i tak dalej, Lady Gaga.
Tak, tak. Tak, tak, tak. No ale teraz wiesz, jest taki wielki boom, jeszcze większy niż był na teorie spiskowe, więc no, tak.
Dobrze, czy można powiedzieć, że sukces Lanberry też jest teorią spiskową? Bo niewątpliwie jest to sukces, bo wiele polskich wokalistek, o tym chyba wielokrotnie już mówiłem, czy w radiu, czy w prasie, pół roku następna, pół roku następna, blondynka, no dobra, nie przyjęła się, to teraz rudą, ruda się nie przyjęła, teraz robimy brunetkę, albo mulatkę i tak dalej, i tak dalej, a ty masz taką, może nie sinusoidę, ale jest stabilnie, płyniesz, płyniesz.
Płynę. No, ja tak trochę czuję, że płynę i zawsze powtarzam coś, co dla niektórych może zabrzmieć banalnie, ale w sumie wyjebane za przeproszeniem. Ja stawiam na autentyczność, w sensie stawiam na jakąś swoją prawdę i ktoś może tam, wiesz, snuć właśnie teorię spiskowe, że nie no, gdzie to jest przecież produkt i tam wszystko jest zaplanowane, opłacone, ustawione, tak.
Dokładnie. Opłacone, ustawione układy,
Nie, no, ja naprawdę muszę coś przeżyć, żeby to było wiarygodne i żeby to było prosto z serca. Może zapomnieliśmy o tym, że to naprawdę jest ważne, żeby to było szczere, żeby to nie było wykalkulowane, tylko żeby to było naprawdę, tak naprawdę, emocje.
emocje. Właśnie, to też taka rada dla Lanberry, jeżeli nie macie, jeżeli nie stać was na psychoterapeutę, oglądajcie naszą rozmowę, tak.
Zapraszam. Uwaga! Tania analiza. Lanberry, polecam.
Ty Ale mi się dzisiaj kolorowa osobowość trafiła, to dobrze. Bo wspomniałaś o Zewie, to dokończymy ten tryptyk, to trochę jak ze Stachurskim, ale nieistotne, on też miał chyba, tam 1999, 2009, 2019, tam było Chłosta, Dosko i Doskoza.
O! Doskoza, doskoza. No tak, tak.
Mi bardziej Chłosta siada, jestem bardziej oldschoolowy.
Ja nie wiem jeszcze, co do końca mi siada Jak to leciało?
Znasz Chłostę czy nie? W ogóle centralnie kamieniem go bez kitu. Chłosta, chłosta, zianie, zianie, wiagra, wiagra, jaranie, jaranie.
A przed chłostą co było?
Taki jestem chyba z 94.
Okej, a po chłoście, a przed doskozą?
To było Dosko, Dosko się czuje.
Dosko, dosko się czuje.
Potężna wichura, łamiąc duże drzewa, trzciną zaledwie tylko kołysze.
Tak. To ja chyba bardziej dosko, wiesz?
Ja bardziej Chłosta.
No.
No ale dzisiaj nie będę chłostał, bo tutaj osobowość kolorowa nam dzisiaj zagościła na moim kanale. Dobrze, był Zew, przejdziemy do Tracę. Mocny teledysk, znaczy mocny utwór, teledysk bardzo minimalistyczny, skupiający się bardziej na słowie niż na obrazku. To jest odzwierciedlenie twojej nadchodzącej płyty, bo mi się ten klip bardzo podoba i utwór. Na początku wiem, a tracę coś tam, ale kiedy jest ten moment, kiedy jest zwrotka, refren, to rzeczywiście taki czuć natężenie, że ta amplituda, wiesz, 100% albo nawet i 200.
Tak, wracam.
O to chodziło w tym utworze?
Tak, bo poza tym jeszcze zwróć uwagę, że tam na tym klipie ja się trochę tak obnażyłam dosłownie i w przenośni.
Bardzo. Ja myślałem, że to już całkiem będzie, wiesz, jak do rosołu.
Nie, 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 nie. Tak jeszcze nie.
Nie? Myślałem, że będzie plus 18 wersja.
Nie, nie ma, nie ma, ale rzeczywiście się obnażyłam emocjonalnie i chciałam pokazać na zasadzie kontrastu z Zewem, że miałeś tam taką dominującą domina, tak, ale jest jeszcze w Lanberry bardzo dużo kruchości, delikatności i to też może być siła.
Domina była niesamowita.
I zobacz, jaka złożona jest ludzka osobowość, że masz po prostu, masz dwie strony i to jestem ja.
Jest. Cały czas ty.
Cały czas ja.
Cały czas te długie, proste, czarne włosy.
Można i tak. Tak, te same. Jeszcze nie farbowane.
Pozazdroszczę.
No, no, już wiesz, już parę siwych jest, no tak.
No, to ja już nie wypadłem. No, życie. Tak, u mnie nie ma.
Aha, okej.
No, życie. Za dużo twoich piosenek słuchałem. I się denerwowałem właśnie.
<laughs>
Przy pracy już wypadły, już resztki włosów mi wypadły.
No, ale słuchaj, do tego tracę jeszcze nawiążę, bo to pierwsza też współpraca z Adasiem Romanowskim, fenomenalnym reżyserem, który ma niesamowite oko i no i on zaproponował właśnie też ten no taki nowy rozdział, jeśli chodzi o moje klipy, no bo rzeczywiście czerń i biel, bardzo estetyczny obrazek, no i jednak to naprawdę zadziałało z tą piosenką. Ja czuję, że naprawdę no to jest 100% no, prawdziwe, autentyczne i takie mięcho tam wjechało.
Tak, ale ty jesteś szczupła, zgrabna, więc dieta, sport wchodzi w grę tak mięcho.
Ja od 6 lat nie jem mięsa.
Naprawdę?
Naprawdę.
Pomaga? A czekaj, weganka, wegetarianinka, paleo coś tam.
Nie, nie, wegetarianka. Jeszcze nie jestem gotowa na bycie weganką.
Czyli ryby i nabiał wchodzą w grę.
Nie.
Nie, właśnie wytłumacz mi, no ja się uczę.
Ja tutaj muszę uświadomić i ciebie.
Dobra, słuchajcie, uświadamiajcie.
Tak, uświadamiam wszystkich, iż bycie wegetarianką nie oznacza, że wpierniczam ryby i owoce morza. Bycie wegetarianką to znaczy nie wpierniczam mięsa. A czym jest ryba?
Mięsem.
Tak. I dlatego no, chciałam tylko sprostować, bo bardzo jest taki, ja myślę, ja wiem, z czego to się bierze oczywiście.
Z czego właśnie to?
Z tego, że jesteśmy, <clears throat> że w piątek jest taka tradycja katolicka, że się nie jadło mięsa, ale jadło się rybę.
Tak.
Nie wiem dlaczego.
Już ci tłumaczę, bo ja znam tę historię. Tłumaczyła mi to kiedyś jedna pani. To było mniej więcej tak, że w czasach średniowiecznych dotowano różne miejscowości, osady, ze względu na to, jeżeli zakładało osady rybne, stąd na przykład Rybnik.
Mhm.
I dlatego był deficyt ryb i to otrzymywano jakieś dotacje i stąd jakby to powiedzieć, to się przełożyło na całą Polskę, żeby te ryby jeść, żeby właśnie żeby nabywać te ryby z tych osad, których brakowało, bo brakowało mięsa, więc wpadli na pomysł, a może zainteresujemy ludzi rybami.
Mhm.
I tam, wiesz, otrzymywali tam dotacje, nie wiem, złoto czy jakieś tam inne denary i stąd. Ja usłyszałem taką historię.
Ale jak to się wiąże z... Bo wiesz, czym jest post ogólnie? Post jest oczyszczaniem z nadmiaru. Z tego co pamiętam, bo już dawno nie tego.
No tak, i właśnie to tak mi ktoś namieszał widocznie, że to ze względu na deficyt mięsa postanowili zainwestować w ryby, żeby ludzie się przekonali do ryb, żeby trochę odpoczęli od mięsa, jednocześnie lżejsza dieta i tak dalej.
No. Nie, ogólnie chciałam tylko powiedzieć, że ja nie jestem wegeterrorystką. Ja tylko mam taki skromny apel, żeby jeśli ktoś jest mięsożercą i bardzo lubi mięso, ja akurat w ogóle mój wegetarianizm się zaczął od tego, że ja po prostu nie lubię smaku mięsa i to jest to, od czego wyszłam. Dopiero potem doszły względy ideologiczne, takie już hardkorowe. Po prostu jedzmy mniej.
To prawda.
Zmniejszmy tą galopującą konsumpcję i trochę mniej i będzie git.
To jest taka rada dla mnie. Dobra, to ja może wciągnę brzuch.
No.
Okej, dobrze, to teraz mamy tak. Mieliśmy Tracę, mocny utwór. Jest najnowszy singiel. Plan awaryjny. Właśnie, ty masz jakiś plan awaryjny, jak ci nie wyjdzie z muzyki, chociaż ci wychodzi?
Nie.
U.
Nie, nie, dlatego że ja już miałam w swoim życiu plan B.
I wyszedł?
Nazywał się lingwistyka stosowana.
Ale byś była w szkole średniej, czy na studiach? Pani doktor Małgorzata Uściłowska.
Ojoj, to brzmi bardzo dziwnie, doktor Gosia.
Poważnie.
Nie, nie, to była...
<laughs>
Okej, to z perspektywy czasu uważam, że studiowanie było rzeczywiście spoko sprawą, ponieważ otworzyło mi głowę i nauczyło mnie pewnych umiejętności, no takich w ogóle poznawczych i poznałam wspaniałych ludzi, tak z perspektywy czasu oceniam, bardzo inspirujących. Natomiast ja tego nie czułam zupełnie.
I akurat patrząc na to z tej perspektywy, to jednak trochę był błąd, bo to był plan B. Ja byłam też tak wychowana, że trzeba mieć zawsze plan B.
Też tak jestem wychowany.
No, ale ja uważam, że no akurat taka była moja droga, no i tak jest i myślę o tym w sposób taki bardzo pozytywny, że coś mi to dało, naprawdę. Miałam bardzo ciekawe przedmioty też na tych studiach.
Na przykład
Gender Studies.
I know.
No, bardzo.
To tak rozwijająco.
Bardzo, bardzo. Sama zresztą sobie wybrałam ten przedmiot i jest na pewno do dzisiaj bliski mojemu sercu. Psycholingwistyka też była, no oczywiście oprócz tych standardowych ćwiczeń zarówno z jednego języka, jak i z drugiego. Ale już nie pamiętam, trochę mi się to zatarło mi się to w pamięci.
To nie jest, skupmy się na muzyce. Skupmy się na muzyce. Bardzo letni przebój, ale myślę, że jesienią też będzie dobrze odebrany.
Tak, ta piosenka przechodziła różne formy, różne wcielenia, zanim ujrzała światło dzienne, ale stworzyłam ją ze swoim kierownikiem muzycznym, z Kubą Krupskim z mojego zespołu, a tekst napisałam z Mimi Wydrzyńską z Linii Nocnej.
O!
No, znasz?
Tak, znam Linię Nocna. Bardzo ambitne, alternatywne klimaty.
Tak, aczkolwiek uważam, że naprawdę mają taki sznycik też popowy i za mało mam po prostu Linii Nocnej w ogóle w przestrzeni.
Ale to co, bardziej to określić jako indie pop, czy to może
Tak, tak, zdecydowanie to jest indie pop, tak na moją, chociaż ja naprawdę nie lubię już wsadzać ludzi.
Wiem, bo ty w każdym wywiadzie mówisz, albo cię pytają o hit, albo o, poczekaj, jakąś etykietkę, czy to pop, czy to R&B, czy to soul, czy nawet może i hip-hop, nie?
Tak. Wyjdźmy z tych szuflad już, naprawdę, już starczy, już naprawdę to już się totalnie, to już jest nieaktualne.
Wychodźmy z szuflad i ja, wiesz co, tutaj taki komplement ci przekażę. Koleżanki z branży mają taki problem, koledzy też zresztą, robiący, mówiąc kolokwialnie, w muzyce środka, że nie są wokalistami, niektórzy nie piszą tekstów, komponują, skupmy się na śpiewaniu, bardziej są influencerami, celebrytami.
Mm. Mm.
U ciebie tego nie ma. Obserwując twój profil na Instagramie, u ciebie jest dużo muzyki, nawet mało życia. Nie wrzucasz codziennie post typu, że zobaczcie, mam coś nowego, nie wiem, na przykład trzymasz jakiś kosmetyk, jakiś produkt spożywczy, może masz wysokie stawki, to i dobrze, trzeba się cenić, ale nie ma czegoś takiego i mi się troszeczkę kłóci, bo ja nie wiem, czy jak ja się umówię z danym wykonawcą, czy ja w ogóle z nim będę mógł o muzyce porozmawiać i potem jest płacz, media nie pytają mnie o najnowszą płytę, bo sprzedała się tylko w 1000 egzemplarzy. No ale kobieto, facecie, jeżeli ty cały czas pieprzysz o tym, teraz trochę tak monolog, pieprzysz o tym, w co jesteś dzisiaj ubrana, czy twoje dzieci mają rozwolnienie, czy mają alergię, czy będą się szczepić, czy nie, no to potem nie płacz, że nie rozmawiają z tobą o płycie. U ciebie tego nie ma, gratuluję, chapeau bas.
Dziękuję.
Proszę.
To zawsze był taki mój cel, żeby na tym pierwszym planie była muzyka, ale też nie demonizujmy lasek albo typów, które no, mają też tą działalność bardziej influencerską. Ja akurat w tym nie robię, bo jeszcze tego nie, jeszcze być może nigdy tego nie czuję, po prostu.
Ale jak poczujesz, to wtedy będzie.
A jak poczuję i poczuję, że rzeczywiście coś jest zgodne ze mną, jest naprawdę, no, że to będzie okej ze mną po prostu.
A może tego odbiorca wymaga, przepraszam, że wchodzę ci w słowo, że niech tam nie gada o jakichś tam piosenkach, muzyka.
Mhm.
Muzyka to se leci w tle. Ja chcę wiedzieć, co ona je. O, tak jak tutaj pani trzyma jakąś puszkę napoju.
Mhm.
Właśnie.
Puszkę napoju z cukrem.
A, ja akurat lubię, ale bez cukru, bez cukru.
Alkoholowego. O, ja lubię wszystko z cukrem bardzo.
Tak? A to nie wyglądasz.
Tak.
Ja muszę się ograniczać.
Bardzo lubię. Jestem uzależniona trochę od cukru, muszę się przyznać tutaj.
Tak, ale co, ciastka, batony?
Ciastka, czekolady, batoniki, wszystko po kolei.
Lody też?
Nie.
U.
Nie, nie, bo ja mam też bardzo taki rygorystyczny tutaj, wiesz, taki no reżim mam, jeśli chodzi.
A, no śpiewasz. Reżim masz tutaj?
Tak, tak, tak.
I wiesz, i ćwiczenia dykcyjne, te w czasie susza sucha i tak dalej. Bo wielu wokalistek się... Zauważyłaś tak, że wielu, wielu młodych wykonawców i nie tylko ma właśnie problem z emisją i oni się tłumaczą tym, że to jest takie naturalne, że ludzie tego chcą. Ja usłyszałem to kiedyś od rapera, że on wie, że ma problemy dykcyjne, ale ma to w dupie.
Może kiedyś wada wymowy była jakimś problemem, ale wydaje mi się, że ja się zgadzam po części, że to jest jakiś taki nasz znak rozpoznawczy i no i rzeczywiście jakaś prawda o nas, więc po co, wiesz, po co to niszczyć w sobie?
Płyta jeszcze w tym roku, czy w przyszłym?
W tym jest zaplanowana na jesień, już są ostatnie szlify.
Okej. To znowu pogadamy na jesieni.
Z przyjemnością, bo będzie naprawdę, będzie inaczej, z zupełnie inną ekipą.
O, super.
Teraz pracowałam z takimi no, dość zaskakującymi nazwiskami, o których właściwie nawet nie marzyłam, że będę mogła współpracować. Więc będzie trochę zaskoczeń, na pewno będzie bardziej organicznie, tak jak zresztą słuchacze mogli już zauważyć, że zarówno Zew, Trace i Plan awaryjny, no jest jednak więcej tego naturalnego brzmienia, w sensie perki i przede wszystkim gitara, która jest moim ukochanym instrumentem. Ja mam trochę rockową duszę. No.
No właśnie widzę, nie wiem, czy możesz pokazać. Zobaczcie, w jakich butach dzisiaj przyszła, bo akurat jak nagrywamy tę rozmowę, jest bardzo ciepło za oknem, jest słońce, więc jak ja zobaczyłem te buty, to się przeraziłem. Naprawdę. Boże, tutaj widzicie sukienka, bo sukienka jest od góry do dołu, spódnica jest od dołu do dołu. To pamiętam.
Super, sobie to zapamiętałeś.
Ja... Tak, mam to zapisane często.
Mm.
A, okej. Dobrze, ale wiesz co, bo myślę, że wielu widzów chce wiedzieć, bo przede Lanberry to wiadomo, przede wszystkim Lanberry at the first place, ale ty Działasz też na różnych polach jako autorka tekstów, jako kompozytorka. Nie męczy cię to? Nie masz czasem czegoś takiego, że musisz to odchorować, że o Jezu, znowu ta Viki Gabor mnie męczy, o jakaś Roksana Węgiel, Zuza Jabłońska, kto tam jeszcze jest? Anika Dąbrowska. No tych wokalistek jest dużo.
Mhm.
Nie odchorowujesz je?
No.
Bo razem z Patrykiem i z Dominikiem?
Nie, bo no może bardziej, wiesz, oni to są zarobieni.
Ja widziałem, ja z nimi robiłem rozmowę i czekam wciąż na autoryzację, ale nie wiem dlaczego.
O Jezu. No właśnie, no zarobieni są.
Jak oni przyszli do mnie, to jakbym, nie wiem, jakbym jakąś grę w zombie grał, dokładnie.
Zombie. No, zombie. No to są no, tytani pracy, no.
Oj tak.
To jest taki przypadek już hardkorowy. Ja troszeczkę to tak przystopowałam, bo rzeczywiście, no tak jak Ci powiedziałam, to jest drugi plan. Ja mam działalność artystyczną taką naprawdę, no, którą kocham i to jest mój priorytet. To jest trudne słowo.
Priorytet.
Priorytet, tak, priorytet.
Ty na poczcie byś nie pracowała.
No nie, ale tak sobie poprzybijać te.
To tak ja mam na przykład z sukienką i ze spódnicą, więc ja to rozumiem.
No dobrze. No w każdym razie tak, chłopaki, wiesz, no nieustannie, 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Natomiast ja sobie wyznaczyłam taką granicę, że już na przykład, nie wiem, no okej, to na razie tyle i teraz naprawdę przez ostatni rok poświęciłam sporo czasu na te swoje rzeczy, no, które będę prezentować już od jesieni i teraz właśnie przy okazji kolejnej premiery singla Plan awaryjny.
Ale właśnie, bo teraz zauważyłem, jest taka tendencja single, epka, płyta dopiero za 2 lata po singlach. Jak ty się odnajdujesz w tej polityce wydawniczej?
Czy ja się jakoś muszę odnajdować w tym?
Nie. Bo ty jesteś artystką. Zobaczcie, Lanberry, odpowiadając w taki sposób na moje pytanie, pokazuje po raz kolejny, że jest artystką. Bo jakby wzięła producent, tak, tak, ja wypuszczam to 3 miesiące singla, potem będzie epka, po epce będzie płyta, po płycie reedycja.
To jest znak czasu po prostu, kolejny na, wiesz, z listy. No i rzeczywiście, no właśnie też wczoraj rozmawiałam z takim producentem na temat tego, bo on akurat ma taki zwyczaj, że pisze z artystą całe płyty i produkuje i powiedział, że dopiero przy piątym w ogóle utworze to oni się dopiero poznają na płycie. I coś w tym jest, że ten czas spędzony w studiu no jest taki mega inspirujący i pozwala nam spojrzeć, ten czas, to przeżarcie się, to jest bardzo ważne. Ale z drugiej strony no też trzeba się odnaleźć w tym świecie, który pędzi, więc no i to jest fajne, no, co ci powiem.
Ale ważne jest u Ciebie, że jesteś na pierwszym planie, chociaż właśnie czy takie już tytułem końca pisanie dla innych artystów jest bardziej korzystne finansowo niż dla siebie, bo czasami niektórzy bardziej podobno utrzymują się z tej takiej działalności na drugim planie, albo nawet ghostwriterskiej.
No to jest kwestia tantiemów, nie? Które albo masz piosenkę swoją, albo innego artysty, który odnosi sukces komercyjny.
No ja Superhero bardzo często słyszałem.
Tak, tak.
<laughs> Nie ma co się kryć z tym.
Ale jeszcze tantiemów za Superhero nie ma.
Jeszcze nie?
Nie, co ty, to jest dopiero...
To tak z opóźnieniem? To tak rocznym?
Tak!
Rocznym?
Rocznym co najmniej.
Ja, widzicie? Naprawdę, umysł ekonomiczny, artystka, można powiedzieć metamorfozy z przemyśleniem. No jeżeli twoją inspiracją jest Madonna, to się nie dziwię, to jeszcze przed tobą.
Uch.
Ło, to tak do 70., 80. będziesz na chodzie.
Taką mam nadzieję.
Trzymam za to kciuki. Dziękuję za rozmowę. Sprawdzajcie najnowsze utwory Lanberry, czekamy na płytę. Jeszcze raz dzięki za rozmowę, żebyś odkrywała również siebie też, jak i kolejnych artystów, artystki, żebyś pisała równie ciekawe i wpadające w ucho teksty. Z tymi frazami mija mi, bo to takie nawiązanie do hiszpańskiego, nie?
<laughs> Tak. Dzięki wielkie, to była przyjemność.
I vice versa. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję. Zasubskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Lanberry, obserwujcie media społecznościowe, obserwujcie wszystko jak leci.
No i oczywiście muszę wspomnieć o tym, żebyście wpadli na mój kanał i obejrzeli klip do planu awaryjnego, ponieważ no jest trochę zaskoczenie, jest to takie moje mrugnięcie okiem do widza, do słuchacza, bo już trochę miałam dość smutnej i złej Gosi, więc teraz wesoła, bardzo, bardzo uśmiechnięta Gosia, która, tak jak powiedziałam, to jest piosenka, która jest happy endem tej całej, tego tryptyku, tak, także wbijajcie, bo tam no, jestem z gościem nie z tej ziemi, więc
Wesoła Gosia. Tego tryptyku. Tak, władca się tryptyk, trylogia i tak dalej, i tak dalej. Obserwujcie Lanberry, obserwujcie mój kanał, śledźcie, bo to naprawdę warto takich artystów promować. Dzięki.
dzięki.